Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Tyflo Podcastu, przed mikrofonem Hubert Meyer. Dawno mnie tutaj nie było, postanowiłem więc w jakiś sposób się odezwać. A odzywać się będę dzisiaj i cały ten podcast będzie traktować o tym, w jaki sposób można zaprząc jeszcze do pracy zewnętrzne odbiorniki G P S i jak zaprząc do tego do współpracy z tymi odbiornikami nasze androidowe, nowoczesne telefony. Wszyscy ci, którzy pamiętają jeszcze dobrze czasy telefonów symbianowych i nawigacji, jeśli chodzi o te telefony, pamiętają, że używaliśmy wówczas różnych aplikacji. Był słynny spór pomiędzy użytkownikami Loadstone'a a Wayfindera. Dzisiaj o tym sporze nikt nie pamięta. Same telefony symbianowe odeszły. Gdzieś tam może się jeszcze pałętają jako jakieś tam zapasowe urządzenia. Ale jedno jest wspólne z, niestety z tymi czasami i obecnymi czasami, mianowicie byle jakość odbiorników G P S. Wszyscy pamiętamy, że za starych dobrych czasów e, używaliśmy zewnętrznych odbiorników ze względu na to, iż te wbudowane w nasze smartfony były, mówiąc delikatnie, bardzo niewystarczające, o wiele niewystarczające. Odbywały się bardzo różne rzeczy. Czasami wystarczyło trzymać telefon w kieszeni, żeby sygnał zniknął. Czasami były problemy z łapaniem fixa. I generalnie, kiedy kupiliśmy odbiorniki zewnętrzne, to była prawdziwa jazda. Wtedy można było poczuć, o co tak naprawdę chodzi w tym całym G P S-ie. I muszę powiedzieć, że niestety, przynajmniej jeśli chodzi o smartfony z takiej średniej półki, problem cały czas się utrzymuje. Zresztą to przywiodło mnie do nagrania tego podcastu. Kilka miesięcy temu kupiłem program Dotwalker i na początku się załamałem. Dlatego, że telefon tak naprawdę musiał, musiał znajdować się poza kieszenią. W przeciwnym razie no, pozycja zanikała. Tak naprawdę odbiornik był całkowicie ślepy i program Dotwalker niewiele mógł mi pokazać, niezależnie od czasu, który mu się dało na to, żeby tę pozycję odszukał. No i kiedy Moja ponadgodzinna trasa, wykonana dosyć szybkim marszem, przepadła z powodu właśnie tego, że G P S nie rejestrował tej, tej trasy, ponieważ kiedy włączałem nagrywanie trasy, rejestrację w programie, to telefon był poza kieszenią i wszystko odbywało się elegancko, natomiast za pięć minut, kiedy już byłem w pełni marszu, sygnał się utracił i już nie odzyskał. Więc po tym zdarzeniu postanowiłem, że trzeba coś z tym zrobić i znalazłem tę aplikację. Aplikacja jest darmowa, aplikacja jest dostępna dla screenreadera oczywiście. Wymaga jedynie kilku małych kosmetycznych poprawek w naszym telefonie, żeby mogła w ogóle zadziałać. Bluetooth G P S. Mam nadzieję, że nie trzeba tego nikomu nie dyktować, literować, ale gdyby ktoś nie znał angielskiego, Bluetooth G P S, tak się to pisze. Jest, są to oczywiście dwa słowa. W Google Playu można to sobie pobrać i korzystać. W tym momencie rozpoczynamy ustawianie. Za-, załóżmy, że nasz odbiornik został naładowany i że jest włączony. W tym momencie ja odblokowuję swój telefon. Co teraz musimy zrobić? Teraz przemieszczamy się na początku do zakładki lokalizacja. U mnie nie trzeba niczego rozwijać. W niektórych Samsungach ten interfejs wygląda troszeczkę inaczej. To jest akurat telefon L G, więc też to jest inaczej.
Obsługa z użyciem jeden. Pamięć.
W każdym bądź razie my musimy trafić na zakładkę lokalizacja.
Bateria. Aplikacja. Domyślna. Osobiste. Tryb gościa. Lokalizacja.
No właśnie.
Lokalizacja.
Jedyna rzecz, którą tutaj musimy zrobić,
Wyświetlam elementy od jeden do pięciu. Nawigator. Lokalizacja. Przełącznik nie zaznaczono.
no właśnie, musimy sprawić, żeby był, było niezaznaczone. Domyślnie tutaj jest zawsze włączona ta lokalizacja. Nie wiedzieć czemu. Jeśli tego nie potrzebowaliśmy wcześniej, to prawdopodobnie mamy to wyłączone, ale jeśli używamy wielu kart SIM i często przekładamy telefon, karty SIM do innego, z innego telefonu, to z bliżej nieustalonych przyczyn nasz telefon włączy i tak, i tak te usługi lokalizacji.
Tryb lokalizacja wyłączona. Wyłączono.
Tak więc my to, tak jak ja tutaj mam, odznaczamy, żeby właśnie był status po machnięciu w prawo, tryb lokalizacja wyłączona.
Przełącznik nie zaznaczono.
Wychodzimy z tego przy pomocy przycisku wstecz i szukamy opcji pod tytułem ustawi-, informacje o telefonie.
Wróć przycisk. Ustawienia. Wyświetlam elementy od jeden do pięciu zdjęć.
Ona z reguły jest gdzieś tam na końcu ustawień.
Zabezpieczenia. Język, kopia zapas, system, myśl, klawisz, data i czas, ułatwienia, opcja bit, Opcje dla drukowania. Informacje o telefonie.
Właśnie, informacja o telefonie. Tutaj również stukamy dwukrotnie, odszukujemy pod zakładkę
Informacje o telefonie. Wyświetlam elementy od jeden do osiem osiem. Nawi. Informa. Nazwa. C. Sieć, sieć, stan. Status, numer T. Bateria, stan baterii. Po. Informacja o sprzęcie, numer modelu. Informacja o oprogramowaniu, wersja systemu.
informacje o oprogramowaniu.
Informacja o pro. Nawi. Informacja o. Wersja systemu Android. Wersja pasma podstawowe. Wersja systemu Android pięć zero dwa. Wersja pasma po. Wersja jądra trzy cztery. Numer kompilacji L X dwadzieścia dwa G.
Tutaj mamy numer kompilacji i tutaj się musimy chwileczkę zatrzymać. Włączenie opcji dla programistów jest niestety niezbędne i jest dosyć trudne, ponieważ trzeba wykonać osiem stuknięć w to konkretne miejsce, czyli w naszym wypadku trzeba wykonać szesnaście stuknięć. Mnie się to udało zrobić dopiero za trzecim razem. Trzeba mniej więcej wykonywać,
Zablokowany ekran. Ekran wyłączony.
trzeba mniej więcej wykonywać e, takie ruchy. W takim tempie trzeba stukać ekran, aż usłyszymy odpowiedni komunikat o włączeniu się tych opcji deweloperskich. I cóż, wracamy z powrotem do głównych ustawień.
Urządzenie zostało odblokowane. Wróć przycisk. Informacje o telefonie. Wróć przycisk. Ustawienia.
Niestety nie mogę pokazać na żywo, jak się powinno włączać te opcje deweloperskie, ponieważ ja już mam je włączone, a wyłączenie tych opcji, tak żeby tutaj Państwu pokazać, jak to powinno wyglądać, wymaga, z tego co się dowiadywałem, reinstalacji całego firmware'u.
Wyświetlam elementy od jeden do osiem osiem.
No więc stwierdziłem, że to jednak jest troszeczkę gra niewarta świeczki.
Drukowanie.
Teraz, kiedy przemieścimy się w lewo, będziemy wykonywać ruch palcem po ekranie w lewą stronę, zobaczymy, że pojawiły się nam wcześniej ukryte opcje dla programistów.
Opcje dla programistów.
Tutaj zaznaczamy podstawową w tym wypadku dla nas opcję,
Ustawienia zaawans. Nawiguj przycisk. Wyś. Się. Hasło kopii zapa. Zostaw włącz. Włącz Bluetooth H C zero. Statystyki procesu dokładne.
która nazywa się
Debugowanie. Debugowanie. Odwołaj autoryzacji. Raporty błędów menu. Zezwalaj na pozorowane położenia. Zezwalaj na pozorowane położenia. Zaznaczono pole wyboru.
Zezwalaj na pozorowane położenia.
Wyświetlam elementy od dziewięć do piętnastu pięćdziesiąt jeden.
Jest to bardzo interesująca opcja, ponieważ za jej pomocą nie tylko możemy używać tych naszych odbiorniczków na Bluetooth, ale także możemy, mówiąc bardzo pejoratywnym słowem, fałszować pozycję G P S. To tak na użytek tych wszystkich, którzy nie do końca lubią, kiedy różne portale społecznościowe, Twitter, Facebook i tak dalej mają apetyt na nasze dane o lokalizacji. Można w tym, w tym, przy pomocy tej opcji i odpowiedniego oprogramowania wpisać mu dowolną pozycję i tak na przykład siedząc w Warszawie możemy wrzucić meldunek Foursquare'a, że jesteśmy oto na biegunie północnym, czy też w Królestwie Tajlandii. Nie będę się rozwodzić nad tymi opcjami, odsyłam do dokumentacji Androida i do własnych przeszukań na Google. Natomiast ta opcja zezwól na pozorowane położenia
Raport tytułem. Zezwala na pozorowane położenia. Zezwala na pozorowane położenia. Zaznaczono pole wyboru.
właśnie powinna być zaznaczona. Wychodzimy wobec tego, jeśli już zaznaczyliśmy tę opcję. Jak zwykle tutaj w Androidzie nie ma czegoś takiego jak przycisk OK, przynajmniej nie zawsze coś takiego istnieje, więc nie szukajmy go. Cofnijmy się do głównych ustawień.
Wyświetlam elementy od dwudziestu trzy do trzydziestu trzy trzydzieści.
Cóż teraz? Teraz przyszła pora na sparowanie naszego odbiornika z telefonem. Włączamy wobec tego Bluetooth.
Przełącznik nie zaznaczono. Bluetooth. Przełącznik zaznaczono. Bluetooth.
Tak właśnie. Wchodzimy, stukamy dwa razy w, w tekst Bluetooth, który jest przed tym polem do, do zaznaczania i cóż my tu mamy?
Bluetooth. Wyświetlam elementy od jeden do trzydziestu trzy. Nawiguj przycisk. Bluetooth. Przełącznik. Więcej opcji przycisk. Włącz widoczność urządzenia. N dwadzieścia. Włącz widoczność urządzenia.
Tak, tutaj to musimy koniecznie zrobić. Ja to mam już domyślnie włączone, ponieważ jeśli widoczność urządzenia będzie wyłączona, to odbiornik się nie sparuje. Jest to dziwne, ale, ale tak po prostu jest. Oczywiście będziemy mieli podczas włączania tej opcji ostrzeżenia o tym, że każdy będzie mógł spenetrować nasz telefon, no ale no cóż, coś za coś.
N dwadzieścia dwa in. Dostępne urządzenia.
My, my się tym nie przejmujemy.
N dwadzieścia dwa inne urządzenia Bluetooth mogą przeszukać twój telefon. Dotknij, aby to uniemożliwić. Zaznaczono pole wyboru.
Właśnie, właśnie, właśnie tak to wygląda.
Dostępne urządzenia. Nie znaleziono urządzeń Bluetooth w pobliżu.
No właśnie, nie znaleziono urządzeń Bluetooth w pobliżu. Bierzemy do ręki nasz odbiornik, włączamy i na telefonie
Szukaj przycisk.
naciskamy przycisk szukaj.
Wyświetlam elementy. Dostępne urządzenia. Wstrzymaj wyszukiwania przycisk. Dostępne urządzenia. Wyszukiwania trzy kropka.
No jeszcze żadnego nam nie znalazł, trochę to potrwa.
Włącz widoczność urządzenia. N dwadzieścia dwa inne urządzenia Bluetooth mogą. Dostępne. Nie znaleziono urządzeń Bluetooth w pobliżu. Penta G P S.
O właśnie, telefon już znalazł nasz odbiornik, tak przynajmniej się zgłasza mój egzemplarz. Przypuszczam, że każdy pentagram w ten sposób się przedstawia.
Szukaj przy. Penta G P S.
My klikamy dwa razy na tę nazwę
Żądania parowania R T.
i mamy żądanie parowania Bluetooth. W większości urządzeń trzeba wpisać kod PIN.
Na przykład zero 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 lub tysiąc dwieście trzydzieści cztery.
Nie jest, nie jest inaczej w tym wypadku.
Pole edytowania. Trwa edytowanie.
Musimy wpisać kod PIN. W instrukcji obsługi, jeśli mamy, jeśli nie jest to zero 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 zero, to powinien być podany.
Podnoś przycisk. Bluetooth.
Wyświetlam element jeden. Nawiguj górę przycisk. Bluetooth.
No, zdaje się, że się udało.
Przełącznik. Więcej opcji. Włącz widoczność urządzeń. E dwadzieścia dwa. Urządzenia sparowane. Penta G P S.
No właśnie. Na liście urządzeń sparowanych mamy naszą pentę i cóż, mamy pierwsze koty za płoty, ale to nie wszystko, ponieważ musimy jeszcze połączyć aplikację Bluetooth G P S z naszym odbiornikiem. Zatem wchodzimy do tejże aplikacji i
Bluetooth G P S. Bluetooth G P S. Bluetooth G P S.
jest to bardzo prosty program, tak naprawdę nie ma tutaj specjalnie dużo opcji.
Więcej op. Main select P G P S device and connect date slash time zero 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 anti three kreska M lat slash O trzy kreska M trzy kreska F trzy kreska K slash K source overground trzy kreska.
No właśnie, tutaj nam telefon, telefon mówi takie ciekawostki. Kiedy odbiornik już będzie połączony, to w tym miejscu pokaże się nam nasza pozycja, a także czas z systemu G P S, coś czego nie ma niestety program Dotwalker, z tego co pamiętam, a może się mylę. W każdym bądź razie, no, czasem jest to, to dosyć przydatne. W tym miejscu również będziemy mieli informacje o prędkości i o naszym kierunku, wysokości i tak dalej, czyli pełne takie dane, które do nas przesyła odbiornik. Dalej, kiedy będziemy wykonywać gesty w prawo, mamy listę, na której mamy tylko jeden, jedno urządzenie, czyli nasz odbiorniczek w tym momencie i klikamy przycisk Connect.
Lista Penta G P S. Connect przycisk. Bluetooth G P S is starting trzy kropka. Mock G P S provider enable. Bluetooth G P S is starting trzy kropka.
Właśnie, jeszcze bardzo istotna rzecz, musimy wykonać przed połączeniem naszego odbiornika, czyli przed kliknięciem przycisku Connect, musimy odnaleźć pole
Bluetooth G P S is starting trzy kropka. Stop przycisk. Zaznaczono pole wyboru enable Mock G P S provider.
Enable Mock G P S Provider. Bez tego zaznaczenia, bez tej opcji nasze wysiłki generalnie pójdą na marne, ponieważ program nie będzie przekazywać tej pozycji naszej do programu Dotwalker. No i to właściwie wszystko, mili Państwo. Możemy zatem wejść do programu Dotwalker i cieszyć się wysokiej jakości sygnałem systemu G P S i wysokiej jakości parametrami tego sygnału. Na pewno będą te parametry lepsze niż w przypadku tych wewnętrznych odbiorników. No i przede wszystkim nasz telefon może wrócić do kieszeni. Jeśli tak lubimy podróżować z telefonem, nie musimy stosować różnych udziwniaczy. Gdyby ktoś miał jakieś pytania dotyczące tego lub innych moich odcinków Tyflo Podcastu, zachęcam do kontaktu hubert kropka meyer w p kropka p l.
No i cóż, żegnam się z Wami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już niebawem.
Przekierowanie jeden trzydzieści jeden metrów na godzinę dwanaście.
A to właśnie był, pożegnał się również Dot Walker, który, jak widzimy, złapał pozycję w domu, co w przypadku odbiornika telefonicznego było całkowicie niemożliwe. Do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.